Chciałbym w tej chwili odczytać list, jaki <clears throat> skierowany szczególnie do Państwa jest <clears throat> przez panią Beatę Cholewkę. Pani Beata Cholewka jest dyrektorem Departamentu Pielęgniarek i Położnych i pisze w tym liście takie słowa. Szanowny Panie Rektorze, bardzo dziękuję za zaproszenie na uroczystość wręczenia dyplomów absolwentom studiów pomostowych w Państwowej Szkole Wyższej imieniem papieża Jana Pawła II. Pozdrawiam serdecznie wszystkich zgromadzonych na tej uroczystości, władze uczelni, kadrę dydaktyczną, studentów, ze szczególnym uwzględnieniem tegorocznych absolwentów studiów pomostowych realizowanych w ramach projektu systemowego, którego beneficjentem jest Departament Pielęgniarek i Położnych Ministerstwa Zdrowia. Mam bowiem świadomość, że pogodzenie pracy zawodowej, życia rodzinnego i studiów od wielu z dzisiejszych absolwentów wymagało naprawdę silnej woli.
Proszę o wystąpienie absolwentów kierunku pielęgniarstwo pomostowe, ścieżka A.
Dzisiaj jest taki uroczysty dzień, w którym wręczamy dyplomy, żegnamy się z absolwentami. Chcemy, żeby to była tradycja, tak żeby było wzniośle i po to, żeby tworzyć taki troszeczkę wzniosły moment do wychowywania młodzieży. Jest potrzebny, potrzebny jest nam hymn, potrzebne są nam te wzruszenia, bo musimy mieć taką wrażliwą i dobrą młodzież, dobrze wychowaną. No, jest to wyższe licencjacje kształcenie. W tym kształceniu najistotniejsze jest spełnienie dyrektyw unijnych, czyli takich wymogów do pielęgniarstwa, kształcenia godzinowego, prawda, tak żeby dyplom był uznawalny w krajach Unii Europejskiej. To jest najistotniejsze, my te kryteria spełniamy, te dyplomy są ważne.
Ilu dzisiaj pożegnaliście absolwentów?
Z pielęgniarstwa około 18 czy 19 osób, około 40 z ratowników, 80 chyba osób skończyło w tej chwili studia pomostowe pielęgniarstwa.
Zawód pielęgniarki dalej cieszy się taką, powiedzmy sobie, estymą społeczną, poważaniem i czy chętnie?
To będzie zawód, który będzie zawsze potrzebny, dlatego że zapotrzebowanie na opiekę i na pielęgnowanie będzie potrzebne w każdej grupie, a szczególnie dla osób dorosłych niepełnosprawnych. A tych osób nam przybywa.
Uczestnicząc w takiej pięknej uroczystości, muszę powiedzieć, że 9 pielęgniarek z oddziału, którym kieruję, uzyskało stopień właśnie licencjata, jak również z tych 9 4 pielęgniarki zostały wyróżnione, ich prace zostały wyróżnione, z czego jedną z prac trzymam przed sobą. Więc ja w tym momencie powtórzę i powiem nieskromnie, pielęgniarka powinna pracować na oddziale intensywnej terapii. To jest wzór dla mnie pielęgniarki, z którymi ja pracuję na co dzień w oddziale intensywnej terapii, jak również w oddziale anestezjologii. Cieszę się bardzo, że pielęgniarki również mogą podnosić swoje kwalifikacje i tak powinno być. To jest dobry system, który się sprawdza. Natomiast również to powinno być, ten system podnoszenia kwalifikacji również powinien być dostrzegany w systemie płacowym, w systemie pracy, gdzie pracodawca powinien to również docenić w jakiś sposób, myślę, że ekonomiczny przede wszystkim. A to jeszcze kuleje mimo wszystko.
Na pewno jest to zawód, który oprócz typowo nabytych umiejętności powinien mieć, osoby, które pracują w tym zawodzie, powinny mieć dużo ciepła, dużo zrozumienia, dużo cierpliwości, ponieważ odbiorcą naszych usług jest człowiek potrzebujący, człowiek cierpiący i myślę, że to są takie elementy oprócz profesjonalizmu, które są bardzo ważne i istotne. Studenci Państwowej Szkoły Wyższej korzystają, że tak powiem, z bazy dydaktycznej naszego szpitala, więc mamy kontakt ze studentami tych kierunków i rzeczywiście większość studentów to są osoby, które chcą pracować w tym zawodzie, czyli oprócz takiej medycznego profesjonalizmu wykazują dużą taką empatię. To zawiera właściwie wszystko, co jest potrzebne do wykonywania tego zawodu.
U mnie wybraniem kierunku był czysty przypadek. Zostałam namówiona przez koleżankę. Oczywiście tego kroku swojego w życiu nie żałuję. Jestem zadowolona, jak było widać. Zostałam wyróżniona w działalności Koła Naukowego Diagnoza, jak również za wyróżnioną pracę licencjacką.
A co panią generalnie pociąga w tym zawodzie? Nie jest to łatwy zawód.
No nie jest łatwy, ale w tym momencie chęć dania coś od siebie dla innych, pomocy ludziom i Kontakt z ludźmi cały czas.
Jakie to były studia? Ciężkie, łatwe?
Studia wymagały dużo nauki. Na pewno przez pierwsze 2 lata jest jednak dużo tych książek do przeczytania, ale później, jeżeli człowiek się w to wdraża, to jest to bardzo przyjemne i no, wymaga wiele pracy w szpitalu też, prawda? Bardzo dużo godzin praktyk i pracy z ludźmi, ale jeżeli ktoś po prostu idzie z powołaniem w tym kierunku, to jest super i wtedy się w ogóle tego nie odczuwa, nie odczuwa się zmęczenia, tylko z przyjemnością się rano wstaje na godzinę 7 i odbywa się te godziny w szpitalu.
Sądzi Pani, że w tej chwili w Polsce, nie wiem, w regionie jest duże zapotrzebowanie na tego typu pracę i jak Pani myśli, będzie Pani...
Zależy w jakim rejonie Polski, prawda? W rejonie wschodnim niestety nie ma pracy, po prostu są stanowiska zajęte, ale w Warszawie, we Wrocławiu, w tych większych miastach jest praca, także można znaleźć pracę.
Czułem takie właśnie powołanie, że tak powiem. Był to zawód, który od zawsze chciałem wykonywać i ciągnęło mnie do tego. I właśnie dlatego się zdecydowałem. Oprócz właśnie ratownictwa medycznego rozważałem też inne kierunki medyczne, ale jednak uświadomiłem sobie, że ratownictwo medyczne to jest to, co właśnie chcę robić w życiu i to jest coś, co naprawdę może przynieść dużo satysfakcji i pomocy dla ludzi.
Dzisiaj to, tak jak sami mówiliście, to nie koniec, a dopiero początek waszej drogi. Czy pan już ma to miejsce, w którym będzie pan tą dalej drogę kontynuował?
To znaczy tak, na początek na razie chcę jeszcze dalej kontynuować moją edukację w tym zawodzie, rozwijać się. Między innymi tutaj na uczelni jest możliwość studiów drugiego stopnia z medycyny ratunkowej i chcę właśnie tutaj ukończyć studia magisterskie i dopiero wtedy myśleć o pracy zawodowej. Ewentualnie, jeśli uczelnia będzie dalej próbowała zdobyć wyższe umiejętności, żeby kształcić na studiach doktoranckich, a takie są plany, będę rozważał też, żeby przyjść tutaj na studia doktoranckie.